Witam. Dzisiaj kolejny film na temat miłego faceta i w tym odcinku powiem, dlaczego miły facet nie jest asertywny. Nie tyczy się to tylko miłego faceta, ale ogólnie dlaczego możemy mieć problemy z asertywnością. Ale w tym filmie, dlatego że to jest to kanał, e, wrzucam właśnie na kanał Niemiły Facet, a więc dlaczego miły facet jest, na, jest nieasertywny? Przede wszystkim numer jeden są to emocje, które nim kierują. Emocje takie jak wstyd, poczucie winy. Kiedy te emocje się odpalają, trudno jest nam być asertywnym, dlatego że każda emocja, szczególnie ta negatywna, jest połączona z myślami. I teraz, dajmy na to, będzie to emocja wstydu. Wtedy odpala się wstyd, kiedy chcemy powiedzieć nie. Kiedy ta emocja się aktywuje, nagle przypominają nam się pewne zdarzenia, które są związane z tą emocją oraz pojawiają się myśli, które na przykład nam mówią. Są to oczywiście negatywne myśli. Te myśli mówią: zostaniesz odrzucony, zostaniesz nie, nie zostaniesz zaakceptowany. Dlatego lepiej zgodź się na to, chociaż ty, czy miły facet, bo nie znam twojej sytuacji. Ale może być tak, że kiedy właśnie odpalają się te emocje i te myśli, chcesz powiedzieć nie, a mówisz tak. I tak to właśnie bywa. I teraz to jest jedna sprawa, że to są po prostu emocje, negatywne emocje. Druga sprawa jest to, jest jakby to problem, nie skontaktowanie się z sobą, ale przede wszystkim jest to wyzwanie, może nie problem, wyzwanie w, ja mówiłem to już wcześniej w filmach, wytwarza się tak zwane napięcie emocjonalne. I kiedy właśnie osoba, właśnie miły facet między innymi, boi się tego napięcia emocjonalnego, czyli tego dyskomfortu, tu, tu wszystko chodzi o dyskomfort, to zamiast powiedzieć nie, mówi tak, dlatego że boi się tego dyskomfortu. Kiedy zaczniemy wchodzić, kiedy zaczniemy przede wszystkim pracować nad emocjami i uwalniać te emocje, łatwiej nam będzie wytrzymać ten dyskomfort. I co za tym idzie, łatwiej nam będzie powiedzieć nie, kiedy chcemy powiedzieć nie. Kiedy mamy trudności z tym dyskomfortem, bo to, co robimy wbrew naszemu paradygmatowi, bo tak jak mówiłem w filmach, miły facet kieruje się paradygmatem. W paradygmacie miłego faceta ma on zaprogramowane, że musi się na wszystko zgadzać, że musi być dobry, że to nie wypada powiedzieć nie.
I teraz, kiedy przychodzi taka sytuacja, miły facet zaczyna, chce powiedzieć nie, ale wytwarza się właśnie ten, ten dyskomfort taki. I on nie potrafi tego wytrzymać, że, dlatego że to jest niezgodne z jego sposobem myślenia, z jego paradygmatem. I automatycznie nie wytrzymuje tego, dlatego że to jest dyskomfort. My nie lubimy być w dyskomforcie. No, wyobraź sobie, że boisz się lęku, że masz lęk wysokości, boisz się wysokości. Wchodzisz na, na górę albo wchodzisz na wieżowiec. Stoisz, patrzysz się na dół. Co się dzieje? Właśnie wytwarza się ten dyskomfort. Chcesz, chcesz jak najszybciej zejść na dół, oczywiście nie skacząc. Chcesz zejść na dół, bo nie możesz wytrzymać tego dyskomfortu. Na przykład miałeś kiedyś sytuację, że jako dziecko upadłeś z drzewa albo miałeś wypadek. W twoim paradygmacie jest to, że wysokość równa się wypadek albo śmierć. I w tym momencie wytwarza się ta emocja, która ci mówi, żebyś jak najszybciej zszedł. Dlatego, że nie potrafisz wytrzymać w dyskomforcie. Tak samo właśnie z miłym facetem. Nie potrafi wytrzymać tego dyskomfortu, który mu mówi, że żeby był dobry, żeby nie stawał na swoim. I wtedy przestaje stawać na swoim. Idzie właśnie za sposobem myślenia, który niestety, oczywiście miły facet o tym nie wie, ten sposób myślenia jest błędny. Ten sposób myślenia działa przeciwko niemu. Dlatego właśnie ma miły facet problem z asertywnością. Jeżeli macie problem z asertywnością, oglądajcie ten kanał Niemiły Facet. Również wejdźcie na mojego TikToka Życie bez limitów. Tam będzie więcej filmów na ten temat. Po więcej zapraszam właśnie na ten kanał oraz na TikToka. Fantastycznego dnia. Pozdrawiam. Cześć.